Witam w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj odpowiemy sobie na takie jedno pytanie. Główna przyczyna tego, że facet nie ma tego czegoś. Dlatego, że w bardzo dużo wypowiedziach kobiet kobiety mówią, że żeby facet był atrakcyjny, musi mieć to coś. I teraz, co to jest to coś? Czy to są pieniądze, czy jest to status? Oczywiście jest to, ma to oczywiście wpływ, ale tą jedną przyczyną, dla której facet nie ma tego czegoś, jest, są zablokowane emocje. Dlatego, że kobiety, jak wiemy, podążają z emocjami. Dlatego bardziej oglądają telenowele, bardziej oglądają właśnie filmy, w której są, w których są emocje. Mężczyźni wolą oglądać mecze piłkarskie, dlatego że oczywiście tam również są emocje, ale ogólnie kobiecy mózg jest bardziej emocjonalny. Tak to można skrócić. I teraz facet, który nie wyzwala w kobiecie emocji, właśnie to jest ten facet, który nie ma tego czegoś. A więc jeżeli po-, możesz, jeżeli umiesz wytwarzać w kobiecie emocje, ona wtedy mówi, że masz to coś. Same kobiety mogą nawet o tym nie, by-, nie mieć pojęcia, po prostu to czują. A teraz facet, który jest poblokowany na poziomie emocji, nie może wyzwalać w kobiecie emocji. Przykład. Pierwszy przykład z brzegu. Jeżeli masz zablokowane na przykład emocje gniewu, co mówiłem już wielokrotnie na tym kanale. Jeżeli masz zablokowany gniew, to masz problem ze stawianiem granic. Jeżeli nie potrafisz stawiać granic, to kobieta nie odczuwa oporu, nie odczuwa przy tobie emocji, dlatego że ty zgadzasz się na wszystko, co ona powie, dlatego że emocja gniewu jest w tobie zablokowana. Tak samo jak emocja złości. Jeżeli nie masz w sobie złości, jeżeli masz tą złość poblokowaną, to nie będziesz stawiał granic. Proste. Kiedy nie stawiasz granic, znowu nie wytwarzasz w kobiecie emocji. Kiedy nie wytwarzasz w kobiecie emocji, właśnie według jego, je, według jej jakby mózgu, tego emocjonalnego, nie masz tego czegoś. Nie masz swoich granic, nie masz tego czegoś. Tak to wygląda, więc kluczem do tego wszystkiego jest po prostu praca nad emocjami. Co mówię na tym kanale już od ponad pół roku. Praca z emocjami, uwalnianie tych negatywnych emocji, przede wszystkim odblokowywanie emocji, które w nas siedzą. Dlatego, że to, że na przykład mamy problemy finansowe, to wszystko się wprowadza do emocji. Jeżeli mamy problemy z naszą dietą, to się wprowadza wszystko do emocji. Jeżeli jesteśmy leniwi, to się wprowadza wszystko do emocji.
Dlatego, że jeżeli jesteśmy, jesteśmy bardzo poblokowani, to będziemy mieć problem w każdym aspekcie naszego życia. Nie tylko problem z kobietami, problem w komunikacji, problem w nawiązywaniu nowych znajomości, problem w biznesie, problem z pieniędzmi, problem, problem, problem. A więc kluczem tu jest praca z emocjami. A więc pracujmy nad emocjami. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć na ten temat, jeżeli szukacie ogólnie pomocy właśnie w odblokowaniu emocji, to zapraszam do mnie na sesje indywidualne. Napiszcie, że jesteście zainteresowani. Oczywiście wszystko zostaje między nami. Nie ujawniam żadnych nazwisk, żadnych informacji nie podaję dalej. Wszystko jest tutaj. I jeżeli filmik Wam dał jakąkolwiek wartość, to oczywiście zostawcie serduszko, podzielcie się tym filmem, dajcie ten filmik dalej, żeby więcej ludzi widziało. No i oczywiście skomentujcie, bo wtedy algorytm TikToka, czy Facebooka, czy YouTube'a, bo również będę tam wrzucał ten film, również będzie pokazywał dalej. A więc fantastycznego dnia, pozdrawiam, cześć.